Polsat News informuje o ogromnych zniszczeniach w całej Polsce. Związane jest to z gwałtownymi zjawiskami atmosferycznymi, jakie przetoczyły się w nocy przez kraj. Zniszczenia są znaczne, porywisty wiatr zrywał dachy, a towarzyszące mu silne opady deszczu także stanowiły ogromne niebezpieczeństwo. Najgorzej sytuacja wygląda w województwie łódzkim, lecz także mieszkańcy Wielkopolski, Podlasia, Mazowsza czy Dolnego Śląska nie mieli spokojnej nocy. Polsat przekazuje wiadomości napływające z całego kraju. Gwałtowne załamanie pogody przyniosło ze sobą tragiczne skutki, wiele gospodarstw domowych we wtorkowy poranek ocenia straty w związku z ubiegłą nocą. Polsat News ujawnia skalę zniszczeń po nocnych wichurach i ulewach. Polsat News przekazuje smutne wiadomości, około 1400 gospodarstw w Wielkopolsce nie ma dostępu do prądu. Z powodu silnych opadów i całkowitego zalania jezdni, między 18 a 21 wstrzymany został ruch na drodze krajowej nr 35 między Tyńcem Małym a Wrocławiem. Już wczoraj, niestety informacje te potwierdziły się. Na skanach, które otrzymaliśmy od IMGW widać, że zjawisko spowodowała superkomórka burzowa w ostatniej fazie istnienia. W tym przypadku mamy punktowe zniszczenia w kilku miejscowościach, mówił reporterowi Polsatu Michał Sowała zajmujący się polowaniem na burze. Zwraca on uwagę na nietypowy rodzaj tego zjawiska. W ciągu nocy strażacy interweniowali wiele razy, silny wiatr i intensywne opady deszczów sprawiły, że strażacy wyjeżdżali do tych zdarzeń 378 razy. Usuwali powalone drzewa, nadłamane konary, a także wypompowywali wodę, skomentował noc z poniedziałku na wtorek ST. Kapitan Krzysztof Batorskie, rzecznik komendanta głównego PSP. Polsat News przekazał także dane przedstawione przez Straż Pożarną.
Wynika z nich, że w ciągu ostatniej doby życie straciły 3 osoby, 3 zostały ranne, a strażacy interweniowali łącznie 1829 razy. 2. Wielkie szkody w kilka sekund. Na portalu TVN Meteo przeczytać można relację jednej z kobiet mieszkającej w powiecie łaskim w woj. Łódzkim. Jeden z domów stracił dach, a 6 budynków gospodarskich odniosło poważne szkody. Przyszedł wiatr, zakręciło i dach znalazł się na podwórku. Dach jest w różnych miejscach teraz. Myśmy nie byli w domu, tylko trochę dalej. Może całe szczęście, że nie byliśmy w domu, mówiła Dorota Badziak. To właśnie z jej domu silny wiatr zerwał pokrycie dachowe. W powiecie sieradzkim oprócz uszkodzeń domów wichura zerwała także linię wysokiego napięcia. Straty odnotowywane są na terenie całego kraju. Źródło: Polsat News TVN Meteo.